Idea pełnego zanurzenia własnego życia w teraźniejszości, zamiast nieustannego odwoływania się do przeszłości lub przyszłości, była głoszona od niepamiętnych czasów. Znajdujemy ją na przykład w Tao Te King, księdze napisanej przez chińskiego mędrca Lao Tse około dwa tysiące sześćset lat temu. Poprzez pozostawanie w teraźniejszości możemy nawiązać kontakt z naszym prawdziwym ja, z prawdziwą, rozszerzoną świadomością. Powstaje tylko pytanie, jak zatrzymać nieskończony strumień naszych myśli. Ten strumień myśli jest pełen oczekiwań, zmartwień i emocji związanych z rzeczami, które były ważne w przeszłości lub które mogą być ważne w przyszłości. Tymczasem najważniejsze jest, by obserwować i akceptować to, co się dzieje, bez oceniania i stawiania oporu. Chcemy wspólnie zastanowić się nad tym, jakie możliwości daje nam doświadczanie w ciszy naszego tu i teraz. Bycie w ciszy stwarza w nas wolną przestrzeń. Pojawia się wtedy pytanie, czym ta przestrzeń może zostać wypełniona i jakie to otwiera przed nami perspektywy. Czy ta przestrzeń daje nam możliwość kontaktu z naszym prawdziwym ja? Czym właściwie jest nasze prawdziwe ja? Różokrzyżowcy uważają, że doświadczanie teraźniejszości poprzez ciszę jest konieczne dla zbudowania nowego, prawdziwego, wewnętrznego człowieka, nieśmiertelnej duszy. Mówi się czasem o nowym, prawdziwym człowieku jako tym innym w nas. Nie jest to rodzaj wyższej, bardziej kompletnej wersji nas samych. Nie, ten inny nie należy do nas i do naszego świata. Ten inny jest boską pierwotną zasadą, szczątkową pozostałością naszego pierwotnego stanu, ziarnem siewnym, które zostało zachowane w naszym sercu. W tym ziarnie jest ukryty obraz i obietnica powstania całkowicie nowego człowieka.
Powiedzieliśmy już, że to ziarno siewne nie należy do tego świata ani do naszej osobowości. Materiały budowlane potrzebne do tego, by to ziarno mogło wzejść, wykiełkować, by nowy wewnętrzny człowiek mógł w nas wzrosnąć, fundamentalnie różnią się od tych, które służą do budowania osobowości. Inaczej mówiąc, sama osobowość nie jest w stanie podjąć tej pracy. Może jedynie zadbać o to, by miejsce pod budowę nowego człowieka zostało przygotowane. A to wymaga, by człowiek stał się naprawdę cichy.